Centrum Piła, słucham?
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska.
Dzień dobry.
Ja proszę panią chciałam się dowiedzieć o wizytę u specjalisty w waszym tutaj punkcie.
Tak, a o jakiego specjalistę pani chciała zapytać?
O kardiologa.
Kardiologa. Już mówię, doktor Jasińska jest u nas i dzisiaj akurat przyjmuje, aczkolwiek nie ma już niestety, teraz jeszcze się upewnię, żeby pani w błąd tutaj.
A ile jest, czy te wizyty są płatne, czy to jest na Narodowy Fundusz Zdrowia?
Nie, proszę pani, to jest prywatna placówka.
I ile kosztuje wizyta?
Wizyta u kardiologa z EKG połączona to jest koszt 250 zł, plus do tego, jeśli chodzi o echo serca, to wtedy wówczas jest 420 zł koszt.
Mhm. A do dietetyka jeszcze?
Dietetyka też mamy, tylko muszę zerknąć, kiedy by tutaj u nas był. Chwilę niestety nie mam na styczeń, ewentualnie w Chodzieży.
Mhm.
I koszt dietetyka, już pani sekundkę powiem, bo jestem tutaj dzisiaj na zastępstwie, muszę się troszeczkę odnaleźć. Zaraz pani to powiem.
Rozumiem. Mhm.
Dietetyk kosztuje, on tutaj nawet nie ma wpisanego, ale to było coś po około 150 zł.
Mhm, mhm.
190. Nie chcę pani w błąd wprowadzać dokładnie, zaraz.
Dobrze. A jeszcze chciałam panią zapytać o zielarza, bo ja już pisałam.
Tak? Nie.
Nie macie zielarza.
To nie.
Mhm.
Nie, nie, nie.
Nie macie zielarza i tutaj, nie wiem, na Messengerze właśnie pisałam. Ja chciałam poinformować, że rozmowa jest nagrywana, dlatego że po prostu to, co robi służba zdrowia i ci wszyscy specjaliści, to przechodzi wszelkie granice. Najpierw 2 lata sobie tolerowali szczepienia, COVID, maseczki, a teraz wielce będą leczyć ludzi. Także dziękuję pani za rozmowę, wszystkiego dobrego życzę i wiele dobroci od pacjentów.
Dziękuję również. Wzajemnie, dziękuję. Wzajemnie. Do usłyszenia, do widzenia.
Dziękuję.